No, don't worry. It's no big.
To chyba tu te całe złomowisko. Miałem nazbierać złomu. Dobra. Se zaparkuję i działamy. Ja do roboty przyszedłem. Dobra, tutaj na złomowisku, słuchaj, leżą takie graty, nie? Odbierz sobie auto, pakuj je i potem na skup pojedziesz. Dobra, panie. Kurwa, 200? To se swoim będę jeździł. Kto mi zabroni? No, kawałek wydechu, jakieś ruły, przyda się. Ładuję do furgona.
A few moments later.
Dobra, byłoby na dzisiaj. Zobaczymy, co mi powie ten skurczycin. Skończyłem. Słuchaj, no, bo jeszcze jest taka jedna sprawa. Tam na mieście jest taki ten bankomat, on jest chyba uszkodzony, nie? Weźmiesz ciągnik. Linę masz tam gdzieś, no nie? No mam. No to weź tam, zahacz go i dostarcz go tutaj. Dobrze zapłacimy. No dobra. To do zobaczyska. Kurwancka. Bankomatu im się zachciwo. No ale mówi, że dobrze zapłaci. No to czemu nie? Tylko muszę ogarnąć kurwa ciągnik.
Chyba nawet wiem, gdzie taki będzie.
3 hours later.
Dobra, on mówił, że gdzieś tu jest ten bankomat. Trzeba by się rozejrzeć trochę. Ciągnik ogarnięty elegancko. Dobrze mówił, że koło plaży będzie. No i dobra, jest i bankomat. Ten drugi jest niesprawny, mówił. Trzeba podjechać trochę bliżej. Przesuń się, kurwa. Tutaj zahaczym. O, na wyciągniczek. Resztę tutaj. Zahaczymy elegancko. I jadymy. Kurwa. Nie idzie.
Ale urwał!
Idzie, jest! Mamy go! Jeszcze kurwa pały jadą. Jakim cudem?
Obywatelu, proszę zjechać po pobocze i oddać bankomat.
Jak to, panie? Jak ja w robocie jestem? Uwaga, skręcam!
Obywatelu, proszę zjechać na pobocze i oddać bankomat.
Skręcam, zawadzę pana! Panie, ale ja jadę na złomowisko go zawieźć!
Słyszy nas obywatel?
Panie, ale jak to w robocie jestem?
Twoją robotą to chyba nie jest kradnięcie bankomatów tu.
Ja na złom muszę zawieźć, bo niesprawny jest.
To chyba nie traktorem.
No a czym, jak prywaciarz?
I nie ciągnąć go przez ulicę.
No jak? A czym miałem go przewieźć?
Furgonem?
No nie działa mi furgon, zepsuty.
To kurwa pożyczyć furgon, nie wiem. Wypożyczyć coś, cokolwiek, nie traktorem i nie przez miasto.
A przecież tym to najlepiej, furgon to nie ma takiej siły, żeby go wyrwać.
Co? Proszę pana, co jak pan kurwa pociągnie to w zakręcie i uderzy to w auto naprzeciwka?
Panie, ja to panuję nad tym.
Nie no, pan stwarza tu realne zagrożenie w ruchu lądowym. Proszę pana.
Dobra, zjeżdżam. Panie, przesuń się, bo ja tutaj muszę, na hangar.
Pan się... Ale jaki hangar? Pan ciągniesz za sobą bankomat.
No tak, no przecież muszę go tutaj przytachać. Przejedź pan trochę, ja tutaj parknę.
No, bankomat komuś na zło.
No, elegancko, dostarczony.
Panie kochany, co to za dostawa?
Co?
Co to za dostawa bankomatu?
No tutaj na złom mi kazali zepsuty bankomat zatachać.
Kto panu kazał?
Tamten pan, co tam stoi. O, tam. Bo ja wcześniej...
Tamten pan, tak?
Ja że wcześniej złom zbierał dla takiego jednego pana, co tam skupuje i mówi, że taki niesprawny bankomat by trzeba tu przytachać.
Niesprawny bankomat.
No.
Panie kochany, a gdzie jakiekolwiek zawiadomienie do władzy, że niesprawny bankomat jest, co?
Jakie zawiadomienie? Panie, ja powiem tak. Ja mam wykonać robotę, a to, że ktoś mi tam, wiadomo, jakiś kierownik każe czy szef, no to co mnie to obchodzi, czy on zawiadamia? Ja mam zrobić robotę.
Panie kochany, ale to w pana interesie jest dowiedzieć, czy pan nie pójdzie siedzieć.
I za co siedzieć? Za robotę dobro zrobiono?
Panie kochany, właśnie wyrwał pan bankomat.
No niesprawny był, tam nowy będę wprawiać. I pewnie nawet ja będę wprawiał, bo elektrykiem wysokich napięć jestem z zawodu.
Ale czy ja wiem, czy... Ale... Panie kochany, skąd ja mogę wiedzieć, czy to jest niesprawny, czy sprawny bankomat?
No to zobacz pan, czy działa, bo ja widzę, że nie działa.
Panie, no teraz już na pewno nie działa.
Nie działa, bo obok tam był jakiś typek i mówił, że tam kartę mu pożarło i mu nie oddało.
Papiery na jeżdżenie takim sprzętem jest? Są?
No pewnie, że mam. Prawo jazdy kategoria B.
Na pewno?
Uprawnia też na taki traktor.
To proszę pokazać w takim razie.
Oczywiście.
Proszę bardzo.
Steve Brent, B. Dobrze, dobrze. Dobra, ja sobie na chwileczkę zabiorę to prawo jazdy do radiowozu, dobrze? Proszę chwileczkę oczekiwać.
Dobrze.
Zobaczcie tutaj pana też, co tam się dzieje.
Mhm.
Ech.
Jak kawał liny, no nie? Kawał liny, kurwa.
Tak, ale podsuń pan do tego bankomatu.
Przecież nie wybuchnie, już prądem nikogo nie porazi.
No jak go pan wyrwał ze ściany, to na pewno.
No.
Chociaż te kable to tam jeszcze coś tam mogą mieć, nie wiem, jak to skonstruowane.
No pani, wie pani, ile tu miedzi jest?
Na pewno.
Czysty pieniądz.
Pan świadomość, że tak się bankomatu nie demontuje.
No, oczywiście. Szkoda tylko, że...
Czemu pan go wyrwał?
Bo by trzeba całą ścianę pruć, a tak to tam pójdę z dofinansowania i se zrobię.
Tak w głupi sposób?
Panie kochany.
Słucham pana, słucham.
Proszę bardzo.
Peter.
Tak?
No kierownik twierdzi, że faktycznie dał takie zlecenie.
To zlecenie takie.
Mhm.
Okej. Dobrze, ja tu mam do pana jeszcze jedno pytanko. Mamy coś przy sobie?
Nie, można sprawdzać śmiało.
Na pewno?
No złomu trochę mam.
Złomu trochę, bo tutaj widzę ostatnie, tutaj pan został ukarany za posiadanie narkotyków twardych przy sobie.
Wie pan, kiedy to było?
No, wie pan co, mnie to tak zbytnio mało co interesuje, czy kiedy to było tak naprawdę, bo w każdej chwili może pan mieć cokolwiek przy sobie, tak?
Stare czasy. No to mnie pan przeszuka i tyle, no. Cóż, ja nie kłamię.
Dobrze, pan podejdzie w takim razie do palety.
Pytali się państwo, czy żem wyrwał bankomat? Mówię, wyrwałem bankomat, bo mi kazali, bo był niesprawny. Przytachałem go tu. No to czemu mam kłamać, czy coś przy sobie mam?
Dobrze, panie Brent, zapraszam w takim razie z mojej prawej strony pod paletę. Tam sobie pana przeszukam, tak? Z mojej prawej, pana lewej. Ja się panu przedstawię, 101 Peter O'Connor.
Steve Brent, miło mi.
Dobra, może pan popuścić sobie rączki? Proszę się odwrócić jeszcze do mnie przodem.
Dobra, jest pan czysty. Dobra. Dobrze, Natan, powiedz mi, jak to było jeszcze z tym kierownikiem?
Hmm?
Gadałeś tam z nim, tak?
Tak, i faktycznie potwierdził, że takie zlecenie tutaj obywatelowi, pracownikowi dał.
No, nawet tutaj na potwierdzenie to w tej torbie mam jeszcze full złomu. Tutaj szperałem po tych samochodach, tam za mostem trochę też.
Mhm.
No, ten mały złom to ja na Sandy muszę zawieźć, bo tam jest skup.
Dobrze, panie Brent.
A ten bankomat, jak oni tutaj, jak go dostarczę, to oni tam mają podemontować te wszystkie części i też na ten skup rzucić.
Dobrze. Dobrze, panie Brent. Jako iż jest pan zleceniobiorcą, tak?
Tak.
Pan wykonuje tylko i wyłącznie swoje zlecenie, tudzież pan się zatrudnia również jako zleceniobiorca, czyli pan pracuje tylko i wyłącznie dla siebie, tak?
No tak.
To w pana interesie również jest to, aby zawiadomić władzę, że będzie takie coś się działo. Bo
O, to będę miał eskortę kolejnym razem.
co w przypadku, jeżeli tamten kierownik nie potwierdziłby, że faktycznie takie coś miałoby mieć miejsce?
No to przecież bym mu ręce pourywał przy samej dupie.
Pan by pourywał ręce i pan by poszedł również siedzieć za to, że krzywdę tutaj pan robi człowiekowi drugiemu i za kradzież bankomatu.
A on by poszedł za oszustwo.
Również, aczkolwiek to by się ciągnęło i ciągnęło, wie pan?
No pewnie tak.
No właśnie. Tak więc następnym razem proszę jakąkolwiek taką aktywność, takie zlecenie, proszę przekazać władzom, dobrze?
No ale to tak jak pan powiedział, to będzie trwało i trwało. Ja wie pan, ile ja się już tutaj macham z uprawnieniami na elektrykę oficjalnymi od doju.
Trwałoby,
Trzeci tydzień chłodzę.
panie Brent, trwałoby to, co powiedziałem, aczkolwiek ze strony pana kierownika, tak? Jeżeli cokolwiek by się stało, jeżeli pan by cokolwiek zrobił temu kierownikowi, to by się dopiero ciągnęło w doju, jak nie powiem, pozwolę sobie przytoczyć, jak smród po gaciach, tak?
Tam się wszystko toczy, kurwa, miesiącami.
No tak. No to właśnie o tym mówię, to jak...
Dokładnie tak. A taki papierek, jakby pan dostarczył tutaj do nas na stację Mission Row, to ile? Chwila, moment. Pan podjeżdża i koniec, kropka, tak?
Ta, ja tam nawet taki kontakt dostałem do takiego pan Wade, on się chyba nazywa. I ja do niego mam uderzyć, może to szybciej będzie.
Okej. To następnym razem, panie Brandt, proszę to załatwić tak, jak potrzeba, a nie, że my dostajemy zgłoszenie, że tutaj jakaś kradzież bankomatu jest i dopiero po dojeździe na miejsce, gdzie tak faktycznie naprawdę, tak naprawdę to pana miejsce, się okazuje, że takie, a nie inne zlecenie było, tak?
No ta, tylko wie pan, jest taki jeden problem z tym wszystkim.
Jaki problem?
No bo jak ja nie chapnę takiego zlecenia, to mnie kto inny uprzedzi.
To może pan sobie chapnąć takie zlecenie i dostarczyć taki dokument na stację Mission Row, tak?
No ale to znowu wracamy do punktu wyjścia. Ja muszę iść do doju, 3 tygodnie się tam machać z nimi. No.
Ale to nam wystarczy tak naprawdę tutaj, że pan dostarczy nam tutaj od kierownika dokumencik.
To od tego typka karteczki, że będzie takie zlecenie?
My wtedy jak najbardziej będziemy mogli nawet to i zabezpieczyć z panem.
<clears throat> O, no dobra, dobra.
Dokładnie tak.
To pewnie ten skurczysyn będzie musiał, pewnie mi trochę mniej zapłaci. No bo pewnie on będzie musiał to wszystko, wiadomo, finansowo, żeby się spięło. No ale mniejsza, mnie to guzik obchodzi.
Znaczy, powiem tak, jeżeli chodzi o takie rzeczy, nam się za takie rzeczy nie płaci.
No ja wiem, no on pewnie będzie musiał jakieś kwity załatwić.
Kwity są zawsze potrzebne.
No.
Wyrwał pan no, tutaj bankomat, czyli narzędzie instytucji bankowych, także jeżeli nie ma kwitu, to powinno być to potraktowane jako przestępstwo, niszczenie.
No ale za to będzie nowy
Ewentualnie rabunek.
No,
bankomat, będzie nowa elektryka, tam będzie nowe kabelki, szybciej karty będzie czytał.
wiadomo jak to jest. Ma pan szczęście, że kierownik nie zrobił pana w przysłowiowe bambuko, tak?
O, ja bym je zrobił z bambuko, to ja bym mu za ten złom psia dolca bym mu nie przywiózł, psia dolca.
No, tak więc
Proszę pana, to akurat najmniejsze zmartwienie.
dokładnie tak. To jest najmniejsze zmartwienie. Najważniejsze jest to, aby pan był bezpieczny i pan nie trafił za kraty, tak?
No tak.
No właśnie. Tak więc proszę wykonywać swoją pracę dalej, aczkolwiek tutaj zgodnie z procedurami. Proszę też funkcjonariuszy powiadamiać o takich rzeczach, że takie rzeczy będą miały miejsce, a my na ten moment nie przeszkadzamy, jedziemy wykonywać swoją robotę, tak?
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dziękuję w takim razie. Oddałem panu dokumencik, tak?
Tak, tak.
Miłego wieczoru.
Dobra. To w takim razie miłego wieczoru życzę.
Miłego wieczoru, do widzenia. Słyszałeś, kurwancka. Zaraz z tym szefem se pogadam. Bo by mi problemów narobił.
Ja se z nim pogadam, kurwa. Słuchaj no, kolunio, bo od ciebie miałbym, kurwa, problemy. Następnym razem ma być papier. Jak to tak, kurwa, żeby policja mnie goniała po mieście? Nie, nie, sorry ty, ale przecież ty się, kurwa, wiedziałeś, na co piszesz, to ty mi teraz nie gadaj. Co na co się pisze? Ja, że miał jechać zrobić robotę, ja nie wiedział, że będą mnie guniać. To masz szczęście, że mnie nie wsadzili za kratki. No kurwa ty, to zobaczysz następnym razem, jak ci załatwię papier, to dostajesz mniej pieniędzy. To chuje kładę na tą robotę. Na razie, typie. Będzie mi to kurwa dawał jakieś szemrane zlecenia. No, ogarnąłeś ten bankomat? Jasne, że ogarnąłem. Było co w nim? No, dwie karty płatnicze, jakieś sprężyny, trochę gotówki. Podzielimy się na pół. No, mam nadzieję. Do następnego.
A few moments later.
Dobra, byłoby na dzisiaj tej roboty. Żebym się jeszcze tylko niepotrzebnie stresu nażarł. Jutro muszę zadzwonić do prywaciarza, czy ma dla mnie jakieś normalne zlecenie, na przykład jakąś elektrykę. Ostatnio kurwa coś w kulki leci z tymi robotami. Odstawiam ciągnik, idę w kimę. No jak widać, fajna akcja wyszła, że mnie nie wsadzili. No to co, no to do zobaczyska w kolejnym odcinku.